Okej, moi drodzy, święta przyszły nie wcześniej, tylko tak jak co roku. Ho, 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 czas na świąteczny film. 2 lata temu mówiliśmy o legendarnej Szklanej Pułapce, rok temu bodajże o Kevinie. I kolejne 365 dni później i dosłownie i w przenośni, bo film z tej serii wyszedł w tym roku. Jesteśmy ponownie w tym dniu w roku, kiedy pogadamy o filmie, który jest świąteczny. Die Hard 2, czyli Szklana Pułapka 2. To film z 1990 roku w reżyserii Renny'ego Harlina, który opowiada nam historię dalszych losów Johna McClane'a, który bodajże rok po Nakatomi Tower, czyli tym, co widzieliśmy w Szklanej Pułapce 1, wplątuje się ponownie w dziwną historię, w której będzie musiał uratować świat przed terrorystami, czy coś w tym stylu. Tym razem jesteśmy na lotnisku, to ponownie dzieje się w święta. <laughs> Oczywiście ten film ma mało wspólnego ze świętami jako tako, prawda? To jest, wiecie, na zasadzie 3 razy w trakcie filmu wspominają, że no nie zdążymy na święta tam gdzieś dolecieć, no bo to Christmas Day czy coś tam, a oni na lotnisku. No ale to nie o to chodzi. Chyba chodzi o to, że po prostu wszyscy lubimy kino akcji. Czasem się tak gada, nie każdy lubi horrory, nie każdy lubi science fiction, ale dobre kino akcji, żeby tak sobie posiedzieć i tam tu coś wybuchnie, tu będzie jakiś one-liner, takie wiecie. I ten oczywiście klasyczny UPKA, motherfucker.
Yippee-ki-yay, motherfucker.
Albo UPKA Mr. Falcon, dla tych, co znają ten... To jest obśmiane już wielokrotnie, ale ta złagodzona wersja dla amerykańskiej telewizji, która możliwe, że u nas też leciała. Ja to znam jako mem, nie pamiętam, żebym to oglądał, ale w amerykańskiej telewizji ZDR-owali troszeczkę kwestii, żeby było mniej przekleństw i tak dalej, żeby właśnie to leciało tam święta czy coś i ten klasyczny tekst UPKA Mr. Falcon. <laughs>
Yippee-ki-yay, Mr. Falcon.
No, ale oglądając teraz ten film pierwszy raz od wielu, wielu lat, ponieważ zawsze lubiłem wszystkie Szklane Pułapki, ale jednak jak już wracałem, to do jedynki, nie? Już nie wracałem zazwyczaj tak, żeby oglądać, wiecie, wszystkie naraz. Muszę powiedzieć, że ta dwójka była... Pamiętałem, że to się dzieje tam na lotnisku i będzie trochę wybuchów, ale ni krztyny więcej. I muszę powiedzieć, że ten film jest średni. Muszę powiedzieć, że on w tej całej serii, powiedzmy, gdzieś tam, z tego co wiem, jest uznawany za jeden z tych gorszych, no może nie licząc tego tam jakiegoś ostatniego badziewia. Ale wciąż jest to niezły film, wciąż jest to okej, jest to wszystko, co można sobie wyobrazić, jeśli chodzi o kino akcji lat 90. tego typu. Całe po prostu dobrodziejstwo inwentarza, bo mamy i dobre, i złe rzeczy dotyczące dokładnie tego samego, czyli z jednej strony mamy tego Bruce'a Willisa, który jest naszym everymanem, przypadkiem ponownie wplątanym w jakiś spisek terrorystyczny, gdzie musi ratować samoloty, nad którymi przestają mieć panowanie ludzie z wieży kontrolnej, tylko właśnie ci terroryści wojskowi mają swoją wieżę kontrolną i rozbijają nawet jeden samolot.
Tutaj byłem zaskoczony, nie pamiętałem tego i tak sobie myślę, wow, kurde, robią ten film i tak jest to zagrożenie terrorystyczne, wiemy, że John McClane uratuje wszystko na koniec, ale naprawdę rozpierdzieli samolot, tam 230 osób zginęło czy ileś. To tak, kurde, <laughs> mało świątecznie bym powiedział. Ale i tak mamy happy end i tak na koniec, wiecie. <laughs> I tak na koniec wszyscy się cieszą, John McClane uratował świat, a 230 osób. No i niby to jest zajebiste. Tutaj trzeba powiedzieć jasno, że Bruce Willis w tej roli ponownie idzie na 100%, ponownie cały film gdzieś tam skacze, strzela się, jest umorsany we krwi, bije, szarpie, kłóci z tymi niesfornymi policjantami, którzy nie chcą z nim współpracować, mimo że ewidentnie powinni, bo koleś jest, prawda, krok przed nimi, jeśli chodzi o to, że po pierwsze to on znajduje w ogóle to zagrożenie terrorystyczne, po drugie on tam zabija praktycznie tych wszystkich bad guyów, a oni i tak go 5 razy w tym filmie odsyłają na zasadzie dobra, daj się profesjonalistom zająć. I z jednej strony jest to jakiś tam szablon tej serii w ogóle takiego, wiecie, że śledzimy tego jednego actionmana, nie? Ale jest to też minus. No ten film jest niesamowity, ten scenariusz jest taki, no to jest klisza na kliszy. I to czasem się zastanawiam, czy w 90 roku to były klisze, czy to są klisze dlatego, że właśnie ten film powstał, nie? Co było pierwsze, wiecie, Kura czy Bruce Willis. I muszę powiedzieć, że tak 50-50, to znaczy z przymrużeniem oka jako kino klasy B, jest Bruce Willis, tu oglądamy, prawda, piję se drinka, o tam coś leci, to ten film jak najbardziej, ale jak ja, jako ja zaczynam o tym myśleć, to ten scenariusz naprawdę tak, no jest tutaj tyle elementów takich po prostu na granicy autoparodii, na granicy, że jakbyśmy robili parodię tego typu filmów, to tak prawie to samo by wyszło, no nie? Wiecie, pojawia się, żeby nie było, no, pojawia się ten policjant, który tutaj jest tym takim wręcz antagonistą, to znaczy niby koleś jest po dobrej stronie, ale przeszkadza Johnowi McClane'owi, nie ufa mu i tak dalej. I of course to jest trochę taki na zasadzie grubszy, łysiejący policjant, który tak już tak wizualnie, jeśli chodzi o casting, wiecie, w kinie często wyśmiewamy casting, że no głupią blondynkę musi grać jakaś super lala z dużymi cyckami, no nie? To taki stereotypowy głupi casting, czy coś w tym stylu, nie? No ale umówmy się, jak chcecie mieć takiego policjanta, któremu tak nie za bardzo ufamy i taki na zasadzie, że ten nasz koleś powinien, to on tu powinien dowodzić, a nie tamten, to tamten musi być oczywiście takim, no takim, wiecie, trochę łysiejącym, <laughs> takim, wiecie, z 13 posterunku gamoniem po prostu. Takie, to też jest takie specyficzne, nie? I powiem wam, że uśmiałem się, no bo to ile razy ci ludzie, prawda, w tej sytuacji wyrzucają Johna McClane, bo znaczy za pierwszym razem ktoś mu tam nie ufa, okej. Okej, szczególnie, że to lata 90., przed World Trade Center i tak dalej, inne procedury, inne ten. Wiadomo, że wszystkie służby na świecie się rozwijają w tej kwestii, że po każdym jakimś zamachu czy jakimś tego typu rzeczy by inaczej do tego podchodziły. Kiedyś było dużo łatwiej coś przemycić na lotnisku niż teraz, no to jest logiczne, tak? Ale <laughs> mimo wszystko, jak już tam okazuje się, że dobra, to jednak jest zamach, wymach, w sensie serwis, ręką. <laughs> Dawno Killera nie oglądałem. Na korcie był zamach na ciebie, a pan prezydent w szpitalu. Dobra, Killera też musimy omówić w końcu, nie? No ale okazuje się, że tutaj naprawdę oni Że są jacyś terroryści, że stracili kontrolę nad samolotami. W cholerę poważna sprawa, to się dzieje w ogóle w DC, w stolicy. Jeśli dobrze pamiętam, oglądałem wczoraj. <laughs> Ale nie, tam coś było, że zaraz będą spadać na Biały Dom, więc tak, Washington DC. I wiecie, i generalnie zagrożenie jest jak syn i tam na tym miejscu jest ta ekipka tych policjantów takich lotniskowych na zasadzie właśnie grubszy koleś z zakolami, który tam w życiu akcji nie widział. I jest ten John McClane, który mówi, dobra, ja tutaj już coś wykminiłem i tu i tamten, nie? I wciąż go wyrzucają z tej wieży. Wciąż mówią, nie, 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 to jest cywil.
No civilians.
Po czym jeszcze raz coś się dzieje, on jeszcze raz tam się z kimś strzela i jeszcze raz ta ekipa na zasadzie nie, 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 zabierzcie go, zabierzcie. <laughs> On się tu plącze. Ja tak mówię, ziomek, jesteście w trakcie kryzysu, tutaj powinniście dzwonić, bo jakby tam przyjechało na zasadzie FBI, CIA, tajni agenci z Białego Domu, kurwa, faceci w czerni. <laughs> Jakby się zjechały te jednostki, mówię, dobra, ten John McClane tam w tym swoim, wiecie, jakimś umorusany, w tej żonobijce, mówię, dobra, rozumiem, czemu go nie chcą, no nie? Ale tutaj tak nie ma, tutaj w pewnym momencie się zjeżdża ten zespół tych jakiś tam z armii, powiedzieli, że tam, no nie wiem co powiedzieli, jakiś oddział, nie, na zasadzie armii, który oczywiście okazuje się być zdrajcami. I to jest w ogóle ciekawe, bo John Amos gra tego głównego, tego ich, prawda, szefa. I ja nie mogę na niego nie patrzeć i nie myśleć o roli z Książę w Nowym Jorku, Boże, nie mogę sobie przypomnieć, co gra ojca tej dziewczyny, co tam jest tym takim jakby szefem a la McDonalda, no nie? To jakoś nie mogę, jak widzę jego twarz, to po prostu od razu widzę tam, to jest świetna rola w ogóle, a propos, wiecie, komediowych filmów, które mógłbym teraz, chociaż nie, chyba już recenzowałem Książę w Nowym Jorku. No w każdym razie uwielbiam i pamiętam tą rolę, jak on tam z tym Akimem i z tym Eddie Murphym na zasadzie, wiecie, tam ich uczył, uczył, a potem był taki usłużny i tutaj jak wchodzi jako ten generał, to od razu ja mam tak komediowe miny po prostu, wiecie, jego w głowie, no nie? Także ten, ale jest to całkiem ciekawy twist wewnątrz tego filmu, że on na początku przychodzi jako ten właśnie, wiecie, że jest trep wojskowy, ale po dobrej stronie, po czym nawet McClane się z nim dogaduje.
Hey, you can't talk to me like that.
Oh, no, Carmine? Sergeant, get this bureaucrat out of Mr. McClane's face.
To znaczy nawet ten trep wojskowy tak patrzy na zasadzie, że zabije się tego policjanta, co go tam, co McClane'a, wiecie, nie lubi, nie? Mamy taki moment my, takiej walidacji, takiego, no, nasz bohater, a nie, że go tam nie chcecie, no nie? Po czym okazuje się, że pracuje dla bad guyów i okazuje się, że no, <laughs> właśnie tu jest taki mały mankament, że jest to sprytne w scenariuszu, że jest taki twist, że oni jednak są też, wiecie, częścią spisku, powiedzmy. Natomiast widzimy, jak ci źli, jak w trakcie strzelaniny, wymieniają magazynki, tam są te, mają banderolki czerwone i niebieskie i wymieniają. I tak ja teraz nie, ja nie pamiętałem o tej zdradzie, miałem już naprawdę, nie widziałem tego filmu z 15 lat, no nie?
Co, znaczy coś mi tam gdzieś świtało, że ktoś zdradzi, ale nie pamiętałem, że to tak wszyscy, że cały oddział jest po prostu umówiony. I tak oglądając sobie myślę, okej, to bardzo zdradza, że oni są, w sensie wiecie, nie, że wymieniają magazynki, żeby do nich strzelać. I jeszcze tak sobie myślałem, no może by to można podciągnąć pod to, że nie chcą zabić, że mają jakąś misję terrorystyczną, ale nie chcą zabić innych wojskowych. No nie, no, chociaż przed chwilą 230 niewinnych osób samolot spadł, więc no to tak... <laughs> No nie? Także mówię, troszeczkę, nie wiem, czy to jest dobrze, że to nam tak pokazali. Myślę, że sprytniejszy scenarzysta czy reżyser nawet by to zrobił tak, że może oni, dobra, na zasadzie szykujcie się do akcji i tam w tle ktoś wymienia magazynki, żebyśmy my to widzieli, ale nie na zasadzie takiego, wiecie, givera przed kamerę i wymiana magazynka, bo to takie, aha, to oczywiste, że będą, że to ślepaki, no nie? Co potem odkrywa John McClane, ma tą taką scenę, jak nikt mu, nadal mu kurwa nie wierzą, chłop już tam 5 razy ich po prostu wprowadził na dobry trop, zastrzelił, uratował, zastrzelił, uratował, zastrzelił, uratował, nadal mówią, wypieprzaj stąd, ty się nie znasz.
McClane, you are completely around the fucking bend, you know that? And you know what else? You're under arrest, you motherfucker.
I on zaczyna walić z tych ślepaków, żeby udowodnić, to jest właśnie taki typowy taki moment, wiecie, na zasadzie, że muszą mu, taki po prostu dowód już ten, nie? Ale tak sobie pomyślałem, chłop jest otoczony policjantami, wszyscy wyjmują giwery i wiecie, i na zasadzie on wali z tych ślepaków, <laughs> <laughs> przecież chłop byłby podziurawiony, by skończył jako sito na tym komisariacie, czy tam gdzie oni są. No jest dużo takich klisz też, wiecie, jakichś tam dialogów, że tam jak pojawia się ten właśnie ten wojskowy, on mówi o tamtym, bo to też ci terroryści to byli wojskowi i on mówi, no, ja go wszystkiego nauczyłem. I tak pomijając, że oni rzeczywiście współpracują, czy nie, pomijając w ogóle ten aspekt, że to nawet może mieć jakiś sens, że rzeczywiście zawsze byli skumplowani i nadal współpracują jakoś tam nielegalnie, ale jak człowiek to pomyśli, tak, to jest taki tekst w stylu, tak, ty go wszystkiego nauczyłeś w tym wojsku, tak, of course. <laughs> Jak cały ten film, tak, of course, nie ma sensu, ale niech będzie. <laughs> No i też rzeczywiście niektóre wątki tutaj tak ogólnie pomysł na to, że to jest na lotnisku, że porwali, że John McClane znowu się wkopał. No oczywiście to trzeba przymknąć oko, że jemu znowu to się przytrafia. Nawet on wewnątrz filmu krzyczy, jak to możliwe, że tam drugi raz coś takiego.
How could the same shit happen to the same guy twice?
A to już mówię, no już przymykamy oko, wink wink, okej, wiem, tak głupie jest, że to tak, że tak, ale niech będzie. Niech będzie, że John McClane po prostu znowu miał pecha, no whatever. Ale i cały scenariusz, wiecie, że jest właśnie takie zagrożenie na lotnisku i tak dalej. To jest taka spora eskalacja w porównaniu do tego Nakatomi Tower, bo w jedynce to była wieża, tam nie wiem, 20 czy iluś zakładników, no nie? A tutaj mamy taki, wiecie, no samoloty mogą zaraz spadać, gdzie na każdym jest tam 200 osób, a jeszcze mogą na miasto spaść, jak tam ci ich pokierują, więc zagrożenie jest ogromne i jest to fajna eskalacja, jest to fajne takie miejsce akcji typu, że wiecie, że lotnisko jest ogromną przestrzenią, są jakieś luki bagażowe, gdzie mamy scenę akcji, jakieś schody ruchome, jakieś tam, prawda, te pasy startowe, jakieś budynki naokoło. No generalnie miejsce jako akcji jest dobrze dobrane, jest niebezpieczeństwo, ludzie, wiecie, jakby jest element, że ludzie mogą panikować i to jest dużo takich jakichś mniejszych rzeczy, które jak najbardziej usiedli do scenariusza, mieli sprytny pomysł, trochę jest niedopracowany w szczegółach, trochę jest taki, że właśnie klisza na kliszy, Ten John McClane ciągle wyrzucany po to, żeby samemu znowu coś odnaleźć. Takie, no to jest powtarzalne i nudne w pewnym momencie już. Takie, znaczy takie, wiecie, takie, no okej, no to John McClane, no ja wiem, że po tej scenie też będzie musiał tam znowu, nie wiem, <laughs> jakimś szyberdachem się dostać i z kimś strzelać. No i sceny akcji. Sceny akcji są, i tutaj mam taki trochę dylemat, są takie jak cały ten film, średnie. To znaczy, z jednej strony mamy dużo takiego klasycznego, wiecie, no wypada pięciu typa z jakimiś giwerami i robią, strzelają głównie z biodra, no mamy rok 90, jeśli chodzi o kino akcji, więc robią tu, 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 tu. McClane robi jakieś tam turla się, rolkę robi strzelając z beretty, tu, tu, wiecie, no takie koleś robi, takie no. <laughs> To jest takie klasyczne, klasyczne, klasyczne kino akcji. Natomiast każda z tych scen ma w sobie taki w zasadzie, że okej, jest urok tego tam, że dostają i ten McClane tam skacze przez coś i podnosi giwerę i strzela. Okej, sceny akcji nie najgorsze, kilka fajnych elementów też później jest związanych z samolotem i tak dalej. Ale każda scena akcji ma coś głupiego. Jak cały ten film, nie? Takie, wiecie, dwie strony monety. To znaczy, no na przykład ta akcja, w której tam się strzelają, jakiś SWAT na miejscu był i oni się strzelają z tymi terrorystami, McClane tam ratuje tego jednego typka. Wszystko fajnie, tylko zaczyna się od tego, że wiedzą, że jest zagrożenie terrorystyczne, jadą schodami ruchomymi, nic w ogóle tam nie celują, w ogóle nie zachowują się jak jakiś SWAT w trakcie akcji, tylko jadą, widzą typka, który jest tym bad guyem, tylko tam udającym, przebranym za, nie wiem, mechanika, czy tam, no, że niby pracuje, nie? Widzą go i mówią, hej, na zasadzie SWAT, jedziemy, zejdź z drogi, czy tam, nie wiem, włącz to, czy coś. Wiecie, coś podejrzanego się dzieje, nie?
What the hell's going on? Hey, put that back on. Hey, asshole, what do I look like to you?
Nie, nie, on dalej, on tam na zasadzie krzyczy, ej ty! <laughs> Ja tak mówię, ziomek, hello, jesteś, szukasz terrorystów. Jak myślisz, czy terroryst? <laughs> Nie, nie domyślił się, no.
A sitting duck.
I przypłacił to życiem. No i właśnie, wiecie, w każdej scenie są takie, znaczy jest ta scena na początku, całkiem sprytna, jak pierwszy raz John McClane tych dwóch tam ziomków śledzi i tam w tym takim luku bagażowym, tam gdzie te bagaże tam jeżdżą na tych, wiecie, tych tam, nie wiem jak to się nazywa, taśmach, no walczy z nimi, no i tam trochę walki wręcz, trochę tego, trochę strzelają, wiadomo. Ale potem jak goni tego drugiego, to się śmiałem, bo w pewnym momencie jest tak, że jakoś on patrzy i rowerki stoją, rowery jakieś i on tak, okej, to i myślałem, że będzie go gonił na tym rowerze, że w ten sposób go przechytrzy, a McClane się rozpędza na rowerze, wpada w typa, razem lecą w jakieś bagaże, chyba, po czym McClane sam wstaje i w ogóle, znaczy w sensie jakby sam leży, typa nie ma, ja byłem, cała ta scena takie, what?
Tak, co tu się wydarzyło? Czemu on na rowerku na niego wpadł? A potem ten typa nie ma? Ja nie, bo myślałem, że wpadnie na niego i będzie go... Nie wiem, nie? No jest kilka oczywiście jakichś tam kreatywnych, tego jednego typa z soplem w oko zabija. A, no i w ogóle na przykład są takie fajne momenty, jak on tam jest w tym samolocie, gdzie oni tego tam jakiś generał wylądował, ten główny ich plan, nie, że tam odbijają jakiegoś tam generała. I generalnie McClane zostaje zamknięty w kabicie, Boże, habicie, nie? W kabinie pilota. I oni mówią, dobra, to i oni zastawili mu drzwi jakąś tam siekierą, że nie może wyjść. I mówią, dobra, rzucamy granaty, ile macie granatów? Każdy po 3, no to rzucamy, nie? I człowiek sobie myśli, że scena powinna wyglądać tak, że McClane to słyszy, wygląda i mówi, kurwa, wrzucą tu granaty. I wpadają na fajny pomysł, nie wiem na ile to możliwe, ale fajny pomysł, że on się wystrzeli tym siedzeniem na zasadzie katapultuje się po prostu z tego samolotu przed wybuchem. Okej, to jest takie wszystko takie, kurczę, takie wyobrażam sobie, że Tom Cruise Mission Impossible, tego typu sceny właśnie, że on tam gdzieś biega, skacze, katapultuje się. Trzeba oddać temu filmowi i Bruce'owi Willisowi co jego, że jest takim OG scen akcji, że to wiecie o co chodzi, nie? Że to nie jest tak, że Tom Cruise w 2017 coś wymyślił, tylko to już było jakieś tego typu sekwencje. Natomiast ta scena jest tak zrobiona już w praktyce, ktoś to wymyślił nie najgorzej, ale jest tak zrobiona, że on tam słyszy, że rzucą te granaty, po czym wrzucają mu te granaty, te granaty lądują obok niego, po czym on patrzy, po czym wstaje, zaczyna tam, podbiega, wiecie, zaczyna się przypinać do tego. Generalnie to do wybuchu to mija, nie wiem, ze 30 sekund. No i tak, no okej, no wiadomo, że my oglądamy film tutaj, to nie jest film stricte wojenny, gdzie tam wszystko musi być hiperrealistyczne, oni wszyscy tam z kiwer też walą z biodra, ja okej, ale z tymi granatami to już tak, <laughs> no bez przesady, no to chyba każdy, kto się nie zna, to wie, że tam granaty, no nie wiem, tam z 5 sekund i wybuchnie, tak? No tam, nie wiem, no wiecie, na zasadzie chyba wiadomo, że to nie jest tak, że rzuca ci granat i on tam za 40 sekund będzie leżał, no nie? Także, a można po tą scenę tak zrobić, że wiecie, że on tam słyszy, zaczyna się zapinać, oni rzucają, i jak granat wpada, to on klika i wiecie, i wybuch jest za nim. No takie, to dało się tak zrobić, to nie było jakieś, to nie tak, że to scena nie można było sceny inaczej zbudować, nie? Więc to są takie rzeczy, takie bardziej reżyserskie, gdzie tak, okej, no to nie ma to sensu, ale niech będzie. Z takich innych dziwnych momentów i tekstów, na pokładzie jednego z samolotów jest jego żona. Of course, of course, of course, żeby miał taką jakąś prywatną, wiecie, że właśnie stawkę. Chociaż też trzeba przyznać, że no, naprawdę tutaj on płacze, jak ten samolot się rozbija pierwszy. Tutaj fajnie, że ten John McClane jest taką postacią, która, wiecie, tak, no zależy mu, on naprawdę próbuje uratować ludzi kosztem swojego zdrowia. Jest takim, to jest fajne, oglądamy protagonistę, który zachowuje się jak protagonista. Jest policjantem, nie powinno go tu być, a ryzykuje życie, więc my mu kibicujemy. Takie na najprostszym poziomie, jeśli chodzi o film akcji, ma to sens, prawda?
No w każdym razie w jednym z tych samolotów jest jego żona, of course. Tam w ogóle też ona siedziała obok jakiejś babci, jest też ten reporter Dupek, któremu ona dała w mordę, jest trochę żartów z niego, stewardesy go nie lubią i tak dalej, a on dalej próbuje zrobić historię i wszystko na zasadzie, wiecie, zero moralności, bla, bla, bla. Trochę to jest nudne, jego postać to była niepotrzebna, a tak sobie myślałem, że wszystkie te postaci nie były potrzebne. Wszystko, co się dzieje w tym samolocie, to jest takie na chwilę odskocznia od Johna McClane'a, jakiś żart, właśnie ta żona, coś tam ten. Ale tak naprawdę to było niepotrzebne. Ja tak sobie pomyślałem, że ten scenarzysta tutaj, nie wiem, czy kombinowali w tą stronę, musieli to wykreślić, ale byłoby to sensowniejsze, gdyby na przykład <clears throat> ich samolot miał się rozbić, a na przykład właśnie McClane się skontaktował z żoną i dzięki temu ona poszła do pilota i mu powiedziała: hej, tam u was to co wam pokazuje, tam to oprogramowanie, to terroryści zmienili, że wam źle wam pokazuje wysokość, chcą nas zabić. Co, no myślałem, że wiecie, że to będzie miało jakieś oddziaływanie na fabułę, nie? Że ta żona coś się przyda, że jakiś kontakt z tym samolotem. Praktycznie nic, no jest tam wątek tego reportera nudny dupka i są takie rzeczy, że jak ta babcia mówi, ta babcia ma w plecaku paralizator.
I zap any bastard that screws with me.
Ja rozumiem, że 90s to wiecie, 90 rok to był w ogóle już inne czasy, jeśli chodzi o bezpieczeństwo w powietrzu i właśnie kontrolę i tak dalej, ale babcia weszła z paralizatorem do samolotu. Nie, <laughs> nie, to było możliwe? Ja nawet nie wiem, czy to jest ściema w tym filmie, czy nie, nie? W sensie, tak można było? <laughs> No ale dobra, nawet nie będzie, że można było. To ona mówi takie zdanie, że no, bo zaczyna od tego, że no teraz jak mnie jakiś dupek napadnie, to go porażę prądem. No to jest oczywiście setup, żeby tego reportera potem poraziła, nie?
Should be my final broadcast.
Amen to that.
Ale ona mówi coś takiego, wypróbowałem to na swoim małym piesku. No, tam z tydzień kulał. What?
I tried it on my little dog. Poor thing limped for a week.
Jesus Christ. No to jest już trochę... Okej, babciu. Trochę... No i też muszę powiedzieć tak ogólnie, czarny charakter. Okej, jakiś tam wojskowy, jakiś coś. Ale no też, no nie jest to, kurczę, nasz kochany Alan Rickman z jedynki. No nie jest to Hans Gruber. No nie jest to aż tak charyzmatyczna postać, tylko jakiś tam koleś, który tam... Nie najgorszy czarny charakter ever, ale jak najbardziej nijaki, jak najbardziej średni jak cały ten film. Też ma takie coś, co ja nie lubię a propos takich klisz tego typu i co właśnie wychodzą wręcz autoparodyjnie. Jak John McClane niespodziewanie przerywa im operację i tam właśnie strzela się z tymi dwoma ziomkami, co tam rowerkiem wjechał. Jednego zabija, a drugiemu udaje się uciec i przychodzi do szefa i mówi: jakiś koleś się z nami strzelał i tam w ogóle ledwo przeżyłem, nie? Wydawałoby się, że w trakcie takiej operacji on powie: jak to jaki koleś, co wiedzą, coś tu, zmiana planów, dobrze, że przeżyłeś, Boże, tamten nie żyje? No nie, bo bad guy nie musi być zwyrodnialcem jakimś, że yeah, <laughs> nieważne, że moi ludzie giną. Nie, to są coś jak żołnierze, mają jakąś misję, powinien od razu zacząć myśleć, jak to nasz plan dalej działa, wszystko udało ci się, nie? A co on robi?
Then the damage is minimal. The penalty could be severe.
You fail me again, and the chamber won't be empty.
Tak, no przykłada mu pistolet do głowy i naciska spust i mówi, że następnym razem pistolet będzie naładowany, jak mnie zawiedziesz. I tak, fuck you. Takie, i to, wiecie, właśnie ja nie wiem, czy to już jest klisza, czy jeszcze nie w tamtym roku, jak ten film wyszedł, ale to jest jedna z takich scen, gdzie ja sobie myślę tak, takie głupie to było. To takie, no nie, takie, wiecie, taki czarny charakter. Mówię, zdecydowanie bardziej bym wolał, żeby był jednak na bazie jakiegoś zaufania, wspólnej misji, wojskowych jakichś tamtych, no takie, nie musiał być super czarnym charakterem kręcącym wąsa następnym razem, jak mnie zawiedziesz. Mówię, fuck you. No ale ogólnie bawiłem się nieźle. To jest taki film, który jak najbardziej, wiecie, można obejrzeć. Chyba kiedyś pamiętam, że trójka mi się bardziej podobała, także może też gdzieś tam jakoś sprawdzimy, nadrobimy, wrócimy. Natomiast dwójka, Die Harder, <laughs> dostanie ode mnie szósteczkę. Niezły film, jak najbardziej solidny, odmurzające kino akcji, lata 90., Yippee motherfucker, Bruce Willis, ale z całym dobrodziejstwem inwentarza, to znaczy przy każdej fajnej scenie akcji mnóstwo głupot, wszędzie klisze, wszędzie, no taka fabuła nie aż tak dobra jak jedynki. Jedynka była dużo lepiej dopięta, wszystko co się działo miało więcej sensu, ciekawszy czarny charakter i tak dalej. Ale wciąż nieźle, wciąż jest to film taki, wiecie, w stylu mówię, no jak najbardziej da się obejrzeć, tylko po prostu dupy teraz nie urywa. No, jest okej, jest niezły, jest okej. I kończąc, moi drodzy, życzę wam wszystkim wesołych świąt, jak co roku. Widzimy się jutro. <laughs> Także wesołych świąt, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.